Witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Ci o trzech takich y, wskazówkach, kiedy nie powinieneś tworzyć dłuższej relacji z dziewczyną. I to jest naprawdę istotne. Wielu z Was do mnie dzwoni, pyta mnie: Krzysiek, rozstałem się z dziewczyną, dlaczego to tak wyszło, tak być nie musiało. I to jest takie ostrzeżenie, którego myślę, że powinieneś wysłuchać, jeśli chcesz mieć fajne relacje i też być może fajną przyszłość, jeśli chodzi o relacje z kobietami. I to jest ta przestroga, właściwie wskazówka numer jeden. Większość facetów tworzy relacje z kobietami takie dłuższe, chce tworzyć w młodym wieku. I to ci w niczym nie pomaga. Zobacz, jak nie masz doświadczenia, to ty się możesz bardzo szybko zakochać. Praktycznie poznajesz dużo bardziej doświadczoną dziewczynę, ona jest bardziej odporna na zakochanie. To jest jedyna twoja opcja, bo jesteś z małej miejscowości albo nie potrafisz poznać sobie innej. I co się dzieje? Ty się zakochujesz, tak? Po jakimś czasie nie widzisz świata poza tą dziewczyną, a tu się nagle okazuje, że napisze do byłego faceta, czy że ma kolegów. I dostajesz nerwicy, tak? Chcesz kontrolować jej telefon, tak jak ostatnio mi chłopak wysyłał, nagrywał sobie screeny, tak? Co dziewczyna pisze do kolegów. I to jest chore. To jest chore dlatego, że po pierwsze nie ufasz sobie, nie ufasz dziewczynie i ona bardzo szybko to wyczuwa. I taka znajomość bardzo szybko się kończy. I potem dochodzi do tego, że jesteś sfrustrowany, wkurzony, dlaczego ja to robiłem, po co, do czego mi to było potrzebne. Widzisz, jakbyś miał trochę więcej doświadczenia, to byś był bardziej odporny na to, żeby się zakochać. Potrafiłbyś myśleć o tej relacji w inny sposób, że ona też się musi postarać. Patrzyłbyś na to, żeby ona sama się też musiała angażować w znajomość, więc stworzyłbyś cały ten związek zupełnie inaczej. I to jest ten problem młodych facetów, który często dotyka tych związków w wieku, no czasami już nawet tam osiemnastu lat, czy, czy w młodszym wieku, albo na początku dwudziestego roku życia. Też wielu facetów chce poznać tą jedyną dziewczynę i chcą mieć spokój, dlatego że jest taki trend społeczny. Poznam tą dziewczynę, będę miał święty spokój, wszyscy koledzy będą patrzeć na mnie z szacunkiem, rodzina tak samo. Błąd, tak? Bo jeśli nie masz odpowiedniej wiedzy, doświadczenia i nie przerobiłeś tego procesu uodparniania się na zakochanie poprzez relacje z innymi kobietami, bardzo często będziesz cierpiał. Oczywiście możesz trafić na dziewczynę, w której się zakochasz, to będzie wielka miłość, ale to jest tak ze wszystkim w życiu, tak? Trzeba mieć szczęście, to może być jedna sytuacja na sto tysięcy, na milion, da się. Też znam takie relacje, natomiast w większości przypadków, jeśli para się poznała w młodym wieku, no to jest problem i ten problem się rozwija w trakcie trwania relacji. Przeważnie chodzi o inny światopogląd, potrzeby. Kiedy poznawałeś dziewczynę, to ona inaczej myślała o świecie, o życiu. Ty miałeś inne potrzeby pod kątem być może łóżkowym, seksualnym, ona tak samo. Teraz to wszystko się zmieniło. Czas zmienia związek. Jeśli trafiasz na odpowiednią kobietę, to musisz być pewny, że trafiłeś na odpowiednią kobietę, a to zyskasz bezpośrednio dzięki doświadczeniu. Co musisz przerobić na własnej skórze, niestety. Bolesne lekcje też są dobre, ja tak uważam, czy rozstania z kobietami, bo cię uczą tego dystansu do świata, do życia, do kobiet.
I właściwie facet, który dużą ilość razy przeżył rozstania z kobietami, jest odporniejszy psychicznie od takiego, który tego nie przeżył i pierwsza lepsza znajomość z dziewczyną trwała już tam pięć sześć lat, to była jego wielka miłość. Wtedy to zazwyczaj się kończy źle. Facet ma depresję, nerwicę po takim rozstaniu, sam może coś takiego przeżyłeś. Ok, druga wskazówka, dlaczego nie powinieneś tworzyć dłuższej relacji w młodym wieku. Słuchaj, dla mnie to jest prosta sprawa. Jak jesteś młody, to też jakby masz największą ochotę na kobiety, na relacje z kobietami, więc korzystaj z tego. Pójdź sobie na imprezę, potańcz z jedną dziewczyną, z drugą, jesteś wolny, nikt ci nic nie mówi, nikt ci niczego nie ogranicza. Możesz sobie pojechać, nie wiem, na dwa miesiące do kolegi, do Wałbrzycha czy tam do Warszawy, spać u niego na materacu. Ty rozwijasz własne życie, oczywiście jak masz na to środki, tak? No ale zakładam, że wakacje jakieś możesz wziąć, nawet jeśli tam nawet niewiele zarabiasz. Więc to jest tego typu podejście, które daje ci życie singla. To, że masz wolność, możesz robić co chcesz, możesz sobie pojechać w góry. Niestety będąc w związku, ty też musisz iść na kompromisy i jeśli chcesz utrzymać relację, no to dziewczyna będzie chciała jechać, nie wiem, do rodziny na święta, ty będziesz chciał jechać, nie wiem, do swojej rodziny i zacznie się różnica zdań, tak? W momencie, kiedy jesteś singlem, takiej sytuacji nie ma. I bardzo często nie doceniacie tego, jak to dobrze jest być młodym, tak? Jeśli jesteś młody, masz dwadzieścia parę lat, to masz więcej energii, masz więcej ochoty też, żeby być może nawet zwiedzać świat, coś robić. Natomiast jeśli już jesteś dużo starszy, to nie mówię, że ja tak akurat mam, bo jeszcze taki stary nie jestem, ale też podejście do pewnych spraw się zmienia. Także warto to przemyśleć, jeśli chcesz mieć fajne relacje, fajne związki, zacznij trenować zawczasu i to też się przełoży na doświadczenie, które będzie twoim gdzieś tam wskaźnikiem tego, co powinieneś robić w życiu. I trzecia wada tworzenia tak relacji od razu w młodym wieku to jest to, że zazwyczaj poznajesz brzydsze dziewczyny niż mógłbyś poznać. Zauważyłem to na wielu sytuacjach moich kursantów. Faceci, którzy poznają dziewczyny w młodym wieku, zazwyczaj poznają dziewczyny mniej atrakcyjne niż by mogli. Dlatego, że się nie chcą tego uczyć, że chcą mieć spokój, że rodzina tak kazała, że społeczeństwo tak każe, poznać dziewczynę, mając dziewiętnaście lat, brać ślub, tak? To nie jest dobre podejście. Bez doświadczenia, bez też odpowiedniego tutaj mindsetu nie będziesz w stanie tworzyć fajnych związków i niestety, tak jak mówię, to doświadczenie jest ci niezbędne i praktyka pokazuje, że im więcej działasz w temacie, tym poznajesz bardziej atrakcyjne dziewczyny, masz z nimi fajniejsze relacje i jesteś też ogólnie szczęśliwszy. Także to są takie trzy powody, które uważam za istotne. Jeśli się zgadzasz, zostaw łapkę do góry. I oczywiście do jutra do północy najnowszy materiał, jak być wyzwaniem z kobietami trzydzieści procent taniej. Jest to mój najnowszy kurs, gdzie dokładnie tłumaczę, jak właśnie y, rozmawiać z dziewczynami, jak się zachować w atrakcyjny sposób. Zresztą zobacz sam, wejdź tutaj, pobierz. W czwartek po północy cena tego materiału idzie do góry o trzydzieści procent, dlatego myślę, że warto skorzystać. Bycie wyzwaniem dla dziewczyny to bardzo istotna kwestia, która sprawia, że dziewczyny na ciebie inaczej reagują, same cię podrywają, także spróbuj tego materiału, bo to jest najlepszy materiał, jaki kiedykolwiek zrobiłem.
i bezpośrednio przełoży się na Twoje życie, efekty z kobietami i na to, jak dziewczyny też Cię szanują, postrzegają, jaki respekt do Ciebie czują. Niejednokrotnie jestem przekonany, że po zastosowaniu tego materiału dziewczyny będą Cię komplementować, będą Ci mówić, jaki to jesteś tutaj zaskakujący w stosunku do innych facetów. Przekonaj się sam, bo w czwartek o północy cena idzie do góry. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!